No tak to nie może być. Dzień dobry. Kolejny odcinek taki typowo pogadaniowy. Po prostu sobie posiedzę i poodpowiadam wam na pytania. Dodatkowo pokażę wam sprzęt do nurkowania, pokażę wam, czym szukałem, jakie są moje przemyślenia na temat tego sprzętu, bo o to było dużo pytań. Podsumuję koszty wyjazdu, pokażę wam całą trasę, po prostu taki odcinek, podsumowanie tej Chorwacji. Ile znalazłem, ile wydałem. No w sumie nie wiem, co tam więcej będzie. Zobaczymy, jak poczytam komentarze. Jestem świadomy tego, że nie każdego mogą interesować wszystkie dzisiaj poruszane tematy. Dlatego chyba pierwszy raz na tym kanale zostały wprowadzone, o ile mi się udało, rozdziały i macie ładnie pokazane, co w którym momencie filmu się dzieje, tak żebyście mogli przejść do interesującej was części i sobie po prostu to obejrzeć. A ja przechodzę do pierwszego pytania, które sobie zapisałem na telefonie. Pytania od was z poprzedniego filmu. Pytanie pierwsze. To jest pytanie, które powtarzało się setki razy już na streamach, czyli jaki kierunek studiujesz, więc na filmie już raz finalnie to wszystko powiem. Ostatni semestr, kierunek mechatronika. Najpopularniejsze pytanie, które było, mam już za sobą. Krzysztof Szymański się zapytał. Dzięki Kuba za świetny materiał z Chorwacji. Mam pytanko. Jakie z tych miejsc poleciłbyś na wypad z rodzinką? I zdecydowanie, jeżeli chodzi o takie wypady z rodziną, z małymi dziećmi, jeżeli o to chodzi, to nie polecam Makarskiej i tamtej okolicy, jeżeli chodzi o wodę, bo woda tam bardzo szybko robi się głęboka i no jak ktoś ma małe dzieci, to raczej jest to niewskazane. O wiele fajniejszą miejscowością jest na przykład miejscowość Omiś, gdzie była plaża bardzo płytka, w sensie woda była bardzo płytka. Porównywałem to wtedy do naszej zatoki, bo podobnie to wygląda. Kolejną taką miejscowością to będzie ta plaża Lopar na wyspie Rab, ale tam już ceny podejrzewam, że będą zabójcze. Najfajniejszą metodą jest po prostu wejście sobie na Google i sprawdzenie, jak szybko robi się głęboko, bo idzie to sprawdzić. Jeżeli po mapach Google'a zaraz się szybko robi czarno za plażą, to znaczy, że szybko się robi głęboko, a jak jest przez długi czas płytko, no to widać, jak ładnie ten piasek się tak stopniowo w wodzie rozmywa. To jest taki najlepszy patent na sprawdzenie i wybranie sobie jak najlepszej plaży. Kolejna informacja to konkursik. Konkursik Jesień z Odyńcami, czyli 200 zł do wygrania co tydzień, 200 zł w sklepie Odynce jako bon. Jedyne co trzeba zrobić, to dać łapę w górę pod tym filmem, dodatkowo zasubskrybować kanał, Kolejny warunek to mieć publiczne subskrypcje, żeby można było sprawdzić poprzedni, bo jak widzieliście w tą niedzielę, jeden z potencjalnych kandydatów na zwycięzcę nie miał włączonych tych publicznych subskrypcji. Nie mogłem sprawdzić, dlatego stracił swoją szansę na nagrodę. I ostatnim, najważniejszym elementem jest napisanie komentarza, który będzie zawierał słowo jesień albo wyjazd. Tak, jesień albo wyjazd, któreś z dwóch, żebyście mogli też napisać swój komentarz bardziej tak jakby, wiecie, od siebie. I to tyle, przechodzimy dalej. Zapraszam wszystkich do wzięcia udziału. Filip W. kolejne pytanie zadał. Podejrzewam, że i tak to zrobisz, ale podsumuj proszę koszty całej wyprawy. Mniej więcej, oczywiście. Dzięki za świetne filmy. Dzięki wielkie, panie Filipie. Teraz jeżeli chodzi o te koszty, to zrobiłem całą tabelkę dla was ładnie w Excelu, która wam się teraz pojawia. I co możemy z niej wyczytać? Paliwo. Na paliwo poszło 2300 zł prawie, czyli ja wiem, jak na 2 miesiące podróży, nie aż tak dużo. Zdecydowanie więcej by było, gdyby tam pojechał na przykład busem. Przez to, że jechałem na gaz, to te koszty nie są takie drogie. Opłaty drogowe. Opłaty drogowe i tutaj zdecydowaną większość tych opłat drogowych zabierają promy. Tutaj wszędzie te po 100 zł to są promy, 44, 47, to wszystko w większości są promy, bo jechałem bez winiet. Jechałem bez winiet i dlatego uniknąłem tych dodatkowych kosztów. Jedzenie. Tutaj ta kolumna była tak długa, że skróciłem ją sobie, po prostu nie wpisywałem wszystkich kosztów, bo nie zmieściłbym jej na ekranie. Musiałbym robić kontynuację potem tej tabelki, a nie ma sensu wypisywać kwot po 20 zł, żebyście wszystkie widzieli, bo i tak nikt tego nie będzie szczegółowo czytał. Najważniejsze jest to, że na to jedzenie i rzeczy kupione w marketach, bo nieraz też na przykład tam kupiłem, chyba nie pokazywałem wam plandekę. W momencie, gdy kolega był wtedy u mnie, to rozkładaliśmy ją sobie pomiędzy dwoma samochodami, jakby padało, to też tam jakieś 30 zł poszło. Generalnie jedzenie, czyli rzeczy kupione w supermarketach, wyszło 2200 zł na 2 miesiące. Myślę, że to nie jest dużo, no ale sami widzieliście, jakie to było jedzenie. Nie było to jakieś rewelacyjne jedzenie. Czasem tam poszedłem sobie do jakiejś restauracji, w sensie no najbardziej do jakiegoś takiego nietypowej restauracji, gdzie tam podają menu i się zamawia, tylko jakieś bardziej takie pizzeria a la fast food, coś takiego. Kolejną tabelką, czyli głównym kosztem tej podróży jest sprzęt. I sprzęt mam tutaj na myśli zarówno do streamowania, do mieszkania w samochodzie, jak i sprzęt do poszukiwań.
Czyli pierwszym tym kosztem 660 zł to jest maska do nurkowania, ten mój pas pierwszy, który zgubiłem później. Drugim kosztem jest pas do nurkowania, komputer nurkowy i tam wszystkie te akcesoria, które sobie wtedy pobrałem, ta kamizelka. Kolejnym kosztem to chyba był kompas nurkowy i reszty już nie pamiętam, ale w tym jest na przykład też ten stolik i takie różne gadżety. Koszty inne to są koszty, których nie mogłem zakwalifikować do wszystkich innych kategorii. Czyli tutaj są wszystkie wizyty w Bauhausach, jakieś takie zakupy, które tam robiłem i jakieś rzeczy, których no internet, takie rzeczy, których nie mogłem nigdzie zakwalifikować. Razem kwota się zrobiła już gigantyczna, bo na niecałe 2 miesiące w Chorwacji wyszło mi 9300 złotych. Bez dosłownie 2 złotych. Jest to dużo. No, jest to dużo. Będę musiał o wiele bardziej pilnować tych wydatków w następnych podróżach, bo 9300 złotych już po kieszeni zabolało. Dlatego trzeba będzie tego o wiele, o wiele bardziej pilnować. Lecimy dalej z pytankami. Jak to wyglądało z winietami w poszczególnych krajach, przez które jechałeś? Winiet unikałem jak tylko mogłem i w momencie, gdy jechałem do Chorwacji, to nie kupowałem żadnych winiet i w Chorwacji tylko tam 30 zł wydałem na kawałek autostrady. Natomiast z powrotem, przez to, że już trochę mi się śpieszyło i że no, ta noc była taka dosyć męcząca, to w Słowacji sobie kupiłem winiety. Kupiłem sobie w Słowacji winiety i taka winieta kosztuje w Słowacji 10 euro i jest 10-dniowa. Krótszej się nie da kupić, więc trzeba kupić 10-dniową, żeby przejechać po prostu to w 3 godzinki. Ale to bardzo, bardzo zrobiło robotę, bo była gigantyczna mgła i o wiele lepiej mi się jechało w momencie, gdy jechałem na autostradzie, a nie na jakichś tam bocznych dróżkach przez te ich słowackie góry. Następne pytanko zadał Krzychu K. Super sprawa taka wyprawa, trochę coś ściemniałeś. Na początku pokazujesz, że zgubiłeś rękawiczkę, a za chwilę ujęcie z wody i są obie. I takie komentarze były ze dwa. Już wam tłumaczę, jak to było. Szedłem tam około 30 minut po tych skałkach i zapomniałem dwóch rzeczy. Pierwsza to ta rękawiczka, a druga to słuchawki. I na samym ujęciu mówiłem, że spróbuję bez słuchawek, ale po wykopaniu jednego sygnału stwierdziłem, że to nie ma kompletnie sensu, bo ja nie słyszę tego detektora. I byłem już tak wkurzony na siebie, że tego zapomniałem, że nic nie nagrywałem, tylko polazłem do tego samochodu po te słuchawki. Przyszedłem z słuchawkami, po drodze wziąłem tą rękawiczkę i dopiero zacząłem szukać.
Straciłem na to jakieś 45 minut, bo tym razem już szedłem trochę szybciej, zresztą zostawiłem sobie część sprzętu na plaży, tego taniego typu tam grabki i tak dalej i takie mniejsze rzeczy, ale byłem tak zły na siebie, że nie nagrywałem tego, jak idę przez te 45 minut. Gyrzy Sydysy napisał. Za dużo udajesz Odyna, te same ujęcia, te same słownictwo, dzięki temu się wybiłeś, nie pora robić vlogi po swojemu, nie męczyć się kopiowaniem? No, zdaję sobie sprawę, że są bardzo podobne, ale to chyba trochę takie normalne, wiecie, ja się wszystkiego nauczyłem, tak jakby Odyn mnie nauczył robić filmy, montować je i tak dalej. W tych samych programach montujemy, w tych samych programach robimy <laughs> miniatury. Powoli trzeba będzie, to prawda, coraz więcej trzeba będzie swojego czegoś wymyślać, ale w detektoryzmie już jest tyle rzeczy, w sensie no, w detektorystyce nie ma za bardzo co wymyślić, natomiast we vlogowaniu to faktycznie trzeba będzie coś nowego wymyślić, chociaż no, życie w aucie zazwyczaj jest takie samo, obojętnie od tego, kto w nim żyje. Nie ma za bardzo co więcej pokazać niż to, gdzie się stoi, co się je i gdzie się śpi, no bo na tym polega to życie w aucie, na takich wyprawach. Nie wiem, co jeszcze mógłbym zmienić, ale trzeba będzie faktycznie może troszkę coś tam pozmieniać. Tutaj już od Andrzeja bardzo długi komentarz. Ile byłeś dokładnie dni? Dokładnie to nie wiem, bo sam nie pamiętam, kiedy wyjechałem. Mógłbym to w sumie sprawdzić po wyciągu z banku, ale myślę, że wyjechałem około 12 września, a wróciłem dokładnie 27 października. Czy miałeś gdzieś problemy związane ze spaniem na dziko, pomijając hałasy? Hałasy to jest najmniejszy problem, bo hałasy można wyeliminować, stając w miejscach odludnych. Tak jak widzieliście w jednym z odcinków, gdzie sobie stałem na takiej przy plaży, no i przyjechali nagle o pierwszej w nocy dwie BMki E46, głośniki na fulla i sobie stali nie wiadomo, no stali sobie po prostu nie wiadomo po co i sobie siedzieli przy tych samochodach i radio na fulla, i głośniki na fulla i drzwi pootwierane. I to była taka jedyna sytuacja, którą miałem. Natomiast ja się staram takich sytuacji unikać i w momencie, gdy już widzę, że ktoś na przykład gdzieś koło mnie przyjeżdża, to ja staram się od razu odjechać zawczasu, niż potem tak jak w tamtej sytuacji o pierwszej w nocy, gdy już człowiek sobie ładnie śpi pod kołderką, jest cieplutko, no to trzeba wyłazić, wychodzić, zwijać wszystkie, wszystkie rzeczy, zwijać łóżko, żeby przejechać, więc lepiej od razu zmienić to miejsce, niż potem kombinować. A jeżeli chodzi o sprawę z policją, to tylko 2 razy i byli bardzo mili. Nie wiem, czy to przez to, że po sezonie, nie wiem, jak to wygląda w sezonie, ale byli bardzo mili, powiedzieli tylko, że nie mogę tutaj spać i żebym sobie stąd jechał. Więc obyło się bez mandatów.
Jaka była temperatura w nocy najniższa? No kurde, bardzo ciężko to stwierdzić, ale myślę, że 10, mniej niż 10 stopni nie było na pewno. Ale no, zazwyczaj w nocy <laughs> śpię, więc nie wiem, jaka była temperatura. Jakie masz plany na ferie? Planujesz jakiś wyjazd na zimę w cieplejsze miejsca? A na to pytanie nie odpowiem, bo to pytanie będzie niespodzianką. Myślę, że za jakiś tydzień, może dwa się to wszystko rozwiąże. Czy gdzieś pojadę, czy będę budował busa. Zobaczymy. Ty zwykły śmieciarz jesteś, a te obrączki to sam wrzucasz i debila zgrywasz. Kurde, nareszcie ktoś mnie rozgryzł, no to prawda. Podrzucam fanty, a tak na dobrą sprawę to kopię tylko kapsle. Mati 1952 zapytał, mnie ciekawi, gdzie te monety rozmieniłeś? Tych monet nie rozmieniłem nigdzie, bo było już po prostu za późno. Nie miałem już więcej czasu, żeby chodzić po sklepach i myślałem, że je rozmienię w banku bez problemu, a się okazało, że nie. I na dobrą sprawę mogłem przez cały wyjazd szukać jakichś kas samoobsługowych i nimi płacić na bieżąco. No a wyszło jak wyszło i teraz będę w Polsce starał się te monety rozmienić, bo tylko do końca stycznia będzie kuna obowiązywała w Chorwacji. Po styczniu już wchodzi euro i te kuny będą bezwartościowe. A pytanie, jak ja je wyczyszczę, to minutka. Bum, stary projekt zrobiony w godzinę na potrzeby chwili. Polerka rotacyjna, zwykły słoik. Minusem jest to, że trzeba będzie wkleić jakieś przegródki, bo tak to te monety się ślizgają zamiast latać. Kładzie się ładnie, podłącza 12 V z prostownika i mogą się tak kręcić przez cały dzień, aż w końcu się wyczyszczą. Taki pomysł, to było na szybko byle jak robione, ale w zimę zrobię sobie taką ładniejszą, już z ładną obudową, wszystko żeby było schowane, tą polerkę i myślę, że to będzie fajne do czyszczenia monet z plaży. Takie coś można kupić, tylko kosztuje z 350 zł. Jak dla mnie trochę drogo. Pojechałbyś jeszcze raz? Się Palson 88 zapytał. Ciężko mi stwierdzić, czy pojechałbym jeszcze raz. No, znaleziska nie były rewelacyjne. I dlaczego takie znaleziska nie były rewelacyjne? W Chorwacji jest bardzo, ale to bardzo fajne prawo odnośnie poszukiwań rzeczy współczesnych. To znaczy, jeżeli się taką obrączkę znajdzie, to w Polsce, w Niemczech powyżej 20 euro jest kwota, którą trzeba tak jakby oddać do biura rzeczy znalezionych. U nas to było 400 zł, ale chyba się zmieniło. Natomiast u nich, jeżeli znajdziecie sobie złotą obrączkę, to ona jest po prostu wasza. I teraz w związku z tym w Chorwacji są ludzie, którzy z tego żyją.
Są ludzie, którzy w sezonie ich jedyną pracą jest poszukiwanie złota po turystach. I oni potrafią jeździć po tam nie wiem, 1/4 Chorwacji na przykład jest ich rejon i oni sobie cały czas tam jeżdżą. Takie informacje też tam dostałem od miejscowych. Dlatego jest dosyć mocno przeczesane już na bieżąco w trakcie sezonu, no a po sezonie to tam w ogóle jest pustynia. Widzieliście na przykład tą najpopularniejszą plażę, na której byłem, plaża Bol, gdzie znalazłem dwa złotka dosłownie 2 metry od siebie. I moim zdaniem był to typowy omijak. Tam resztę terenu ktoś szukał, tylko zrobił omijaka w tym miejscu i akurat w tym miejscu były dwa złotka. Dlatego je tam znalazłem. Wyspa Rab i plaża Lopar, w której znalazłem kolejne złoto, też mi się wydaje taką wyspą ominiętą przez lokalnych mieszkańców ze względu na ten piasek. Oni głównie szukają nurkując, bo mają tam kamienie. Dla nich spotkałem Marko, lokalnego poszukiwacza, i on wiedział o nurkowaniu, o tym systemie do nurkowania, natomiast nie miał pojęcia, że istnieje coś takiego jak sandscope, bo oni nie mają tam piasku w wodzie i być może po prostu żaden z nich tam nie kopał, bo z systemem do nurkowania na tej plaży się po prostu nie da kopać. Takie moje przemyślenia, dlaczego tak mało znalazłem. Plaże zdarzały się nieprzeszukane, ale to też nie jest reguła, bo większość plaż była pusta. Natomiast były dwie plaże, które znalazłem. Nie szukałem za długo tych plaż, ale dwie znalazłem. Jedna to była w Splicie, a druga to była w Rijece, gdzie naprawdę tymi monetami sypało. Tak to po plaży zazwyczaj robiłem taki krótki zwiat i nie było rewelacji. Bardzo łatwo można ocenić, czy to jest plaża szukana, czy nie, bo to nie są plaże takie jak u nas w Łebie, gdzie codziennie podczas sezonu jest dostawa świeżego towaru i to naprawdę masy świeżego towaru, tylko tamte monety leżą po 2, 3, 4, może 5 lat i w momencie, gdy ktoś je zbierze, no to to w ciągu tygodnia się nie odnowi, bo po prostu słychać te monety, jak upadnie w piasku nie słychać, na kamieniu słychać jak się odbije. Dodatkowo na kamieniu będzie leżała na wierzchu i dopiero z czasem jak parę ludzi ją zdrepta, to ona wpadnie gdzieś głębiej. Dlatego tam jak ktoś przejdzie taką plażę, no to ona jest tak jakby już potem pusta przez 2, 3, może 4 lata. Oczywiście mogę bredzić, ale po tym co widziałem, no to takie mam spostrzeżenia. Ja nie mam żadnych pytań, ale mam prośbę, żebyś pokazywał nam budowę kampera i to w każdym etapie. Jeżeli będę budował kampera, to na pewno nie będzie żadnych poszukiwań przez ten okres, tylko będą vlogi z budowy kampera. Czemu? Bo chciałbym się wyrobić z tym wszystkim do wiosny, a już na pewno do lata, żeby móc tym pojeździć i to jest dla mnie priorytet. Miałbym dwie opcje, albo w tym czasie nie nagrywać nic na kanał, albo nagrywać budowę kampera. I tą drugą opcję wybiorę, jak ktoś nie będzie chciał, nie będzie zainteresowany budową kampera, a spodziewam się, że jednak około połowy to nie będzie interesowało, no to po prostu będzie lekki spadek i dopiero jak zbuduję, no to zacznę poszukiwania na tak jakby pełny etat.
Mega szacun, Kuba, fajny odcineczek, mega wyprawa, super widoki, do odważnych świat należy. Kuba, nie bałeś się jechać sam w taką podróż, starszym autem? Ja już to wiele razy mówiłem na filmach. Mazdy jestem stuprocentowo pewien, że ona dojedzie wszędzie. To jest samochód, który znam, znam tam każdą śrubkę i wiem, że nie ma się po prostu co popsuć, nie ma co mnie wyeliminować z takiej trasy. A w razie czego to mam narzędzia, mam ręce, mam internet i tam też są sklepy motoryzacyjne, tam też można kupić części i sobie coś naprawić, jak się coś popsuje. Korsir, jak w innym kraju twoja psychika dawała sobie radę? Samotny, daleko od domu itp. Czy warto twoim zdaniem odwiedzić Chorwację? Chorwację odwiedzić warto, natomiast poprzednia część pytania, no normalnie, jakoś w ogóle nie odczuwałem nic takiego. Po prostu jeździłem sobie i cieszyłem się tym, co tam jest. Także nie było żadnych problemów. Być może gdzieś przeoczyłem odcinek, w którym robiłeś jakąś prezentację tego zestawu do nurkowania, a jeżeli nie, to z miłą chęcią bym zobaczył, z czego ten zestaw się składa i na jakiej zasadzie on działa. Dużo było takich komentarzy, naprawdę dużo o tym systemie do nurkowania. Jednak ja mam coś takiego, że zanim coś polecę albo się na jakiś temat wypowiem, to muszę to solidnie przetestować. No nie mógłbym wziąć czegoś i w pierwszy dzień już zrobić recenzji, bo nie miałbym o tym pojęcia. Dlatego chyba teraz po takim miesięcznym wyjeździe z tym zestawem, bo przez pierwszy prawie miesiąc go nie miałem, będę mógł dać dobrą opinię, jakąś recenzję i przedstawić Wam ten sprzęt. Zmiana perspektywy, sprzęt na stół i zaraz Wam wszystko pokażę. Wszystko, co najważniejsze, jest już na stole, żeby Wam to pokazać. No i podzielimy sobie to na parę etapów przedstawienia takiego sprzętu. Pierwsza część to główna, najważniejsza jednostka, czyli ten kompresor, który jest tutaj w środku. Sam ten pontonik, który widzicie dookoła, on jest dmuchany, jego na czas transportu można złożyć, on jest odpinany od tego i można go po prostu sobie poskładać, pozwijać. Rureczka, którą też można wyjąć, tędy po prostu zasysa sobie to urządzenie powietrze. Dodatkowo jest na tym kapturek, żeby nic tutaj nam od góry nie wpadło. Według przepisów za każdym razem nurek, jak jest pod wodą, musi mieć taką flagę. Ta flaga oznacza nurka pod wodą w okolicy i wtedy wszelkiego rodzaju skutery wodne czy motorówki, wędkarze, no, też muszą w jakiś sposób tam uważać na mnie pod tą wodą, bo jeżeli ktoś by na przykład jakiś tam grubszy zestaw do łowienia ryb zarzucił w moją stronę, no to też by była nieciekawa sytuacja. W sumie to już mogę sobie to zatkać i to wziąć, żeby mi to nie przeszkadzało.
Czym to jest zasilane? Zasilane jest takimi bateriami i ta bateria starcza na minimum godzinę nurkowania, jeżeli ciągle jest się na głębokiej wodzie. Natomiast mi nigdy się nie udało jej rozładować praktycznie do końca. 2 godziny potrafiłem z tym nurkować i nic się nie działo, ale jest to związane z głębokością nurkowania. Bateria szybciej zużywa się, jeżeli nurkujemy głęboko, a jeżeli jedziemy na płytką wodę, to wytrzymuje o wiele więcej. Dlaczego tak jest? Związane jest to z ciśnieniem bezpośrednio wody, które mnie otacza na danej głębokości i jeżeli jestem głęboko, to ciśnienie jest większe, wtedy kompresorek musi dłużej chodzić na jeden oddech. Baterię wsadza się tutaj, od boku, ją się po prostu wsuwa, przykręca wodoodpornym konektorem i urządzenie jest gotowe do pracy. Nie wymaga praktycznie nic więcej, jedynie rozwinięcia szelek. Od spodu wygląda tak, jak widzicie, nic tu praktycznie nie ma. Wychodzi z tego tylko wąż już do oddychania. Tu jest rurka do spuszczania powietrza z tego balonika. Drugą częścią, najważniejszą jest część, którą ja mam zawsze przy sobie podczas nurkowania i część osób pytała o to, czy mi to nie wyrywa z ust ustnika w momencie, gdy mi się kończy wąż. Nie ma takiej możliwości, ponieważ jest tutaj specjalna uprząż, którą ja na siebie zakładam i odpowiednio ją tam przekładam przez ramiona. Wówczas to mam na karku, na plecach i tutaj jest twarde połączenie, że w razie czego to mnie ciągnie to za plecy, a tutaj zawsze mam ten mój ustnik. Dodatkowo, jeżeli on by mi pod wodą wypadł z ust, to w momencie, gdyby nie był przytwierdzony, mógłby wypłynąć na samą górę, a wiadomo, nikt tego nie chce. Dlatego maksymalnie uniesie się na przykład tak, wtedy sięgając do pleców mogę sobie go z powrotem do ust wziąć i nie ma z tym żadnego problemu. Sam włącznik urządzenia jest tutaj, w tym automacie oddechowym. W ten sposób jest włączony, w ten sposób wyłączony. Gotowe. Nie będę go odpalał, bo nie wolno go na sucho odpalać. Domyślam się, że chłodzenie samego kompresorka jest wodne, w sensie takim, że po prostu jak to pływa sobie w wodzie, no to po prostu się chłodzi. Nie ma tam żadnych pompek czy też układów, przez które ta woda przepływa. Jak już mówimy o sprzęcie, to detektor, bo detektor przeszedł dosyć duże katowanie i dosyć duże próby i po części ich nie przetrwał. Przede wszystkim osłona. Pierwsze co, to trzeba osłonę przytrytytkować, bo w praktyce ona w wodzie wylatuje. Kolejną rzeczą jest mocowanie, które trochę już się poluźniło i ten detektor akurat w tym miejscu nie, ale w miejscu, gdzie jest najczęściej używany, potrafi się poluźnić i ta sztyca nie siedzi tak twardo. Kolejną rzeczą to rzecz związana raczej z moim traktowaniem go, czyli Wyrwana końcówka. To nie dzieje się samo. Ja dosyć często podnosiłem po prostu go, ten detektor, za kabel od słuchawek w momencie, gdy on mi w wodzie upadał. Myślę, że większość poszukiwaczy tak robi. Myślałem, że połączenie jest tutaj fajne, metalowe, natomiast za połączeniem no już jest tylko miękka guma. Widziałem też na grupie, że chyba około dwóm osobom też tak się kiedyś to urwało, więc no na szczęście nie jest to jakiś gigantyczny koszt tych słuchawek. Kolejną rzeczą, która się popsuła, to w momencie, gdy raz mi upadł przy samochodzie, złamała się tutaj końcówka antenki. Ona cały czas działa i w samym tym klipsie, w którym się montuje antenkę, ułamał się jeden ząbek. Tak to wygląda. Natomiast największym problemem tego Deusa jest mocowanie panela. Zobaczcie, jakie on ma luzy. Bardzo dużo. On nie siedzi stabilnie. I jaki jest problem? W momencie, gdy ja sobie ten detektor na przykład gdzieś odłożę, to przy lekkim uderzeniu o kamienie robi się tak. Ten panel po prostu idzie bardzo łatwo stąd wyłamać. I postanowiłem to zmienić. Znalazłem na internecie coś takiego. Jest to element do Deusa, właściwie ta jego końcówka, którą się tutaj zmienia, z przyciskiem. Żeby wyjąć Deusa, trzeba będzie wcisnąć przycisk i chowa się zapadka. Wstępnie nie montowałem tego, ale działa to bardzo fajnie z samym panelem. W momencie, gdy to tutaj włożę, to wchodzi naprawdę ciasno. No, nie umiem teraz trafić, jak robię to wam pod kamerę. To wchodzi naprawdę ciasno, słychać kliknięcie i to nie wyleci, dopóki nie ma w ogóle żadnych luzów. Jest o wiele sztywniejsze niż sam Deus i nie wyleci, dopóki nie wciśnie się tego przycisku. Moim zdaniem Deus coś takiego powinien wprowadzić, bo no jest to rewelacyjne. Jak dla mnie jest to rewelacyjny. Jedyny minus, jaki widzę, to taki, że nie będę mógł sobie tutaj zrobić otworu, żeby wyprowadzić antenę. Będę musiał pokombinować i gdzieś od boku sobie tutaj wyżłobienie zrobić, żeby ta antena przeszła. Natomiast ten gadżet myślę, że jest rewelacyjny i jak go zamontuję i trochę potestuję, to dam wam znać, czy było warto. 75 zł takie coś kosztuje. Na sam koniec jeszcze mam dla was ogłoszenie, a konkretnie ogłoszenie wyników konkursu, bo nie każdy ogląda live'a i zwycięzca konkursu wyświetla się teraz w tym momencie. Standardowo masz tydzień, czyli do następnej środy, żeby się do mnie zgłosić. Jeżeli nie, no to konkurs sobie powtórzymy i następna osoba będzie miała szansę na wygranie. Z tego co pamiętam, to chyba już się zgłosiłeś, ale może mi się to teraz wszystko pomylić w głowie, a sprawdzić nie mam jak, bo musiałbym wejść na laptopa. Natomiast ogłoszenie wyników nawet dla innych uczestników powinno być, żeby po prostu wiedzieli, czy wygrali, czy nie.
To by było na tyle w tym odcinku. Przepraszam Was za taki na szybko chaotyczny odcinek. Za mną jest gigantyczny chaos, ale ten chaos, ten cały bałagan, który tam jest, to większość rzeczy z Mazdy, bo będzie przegrupowanie tych przedmiotów, wyczyszczenie wszystkich przedmiotów i ponowne pakowanie. Ale gdzie? To już będzie niespodzianka. Mam nadzieję, że mi moje plany wyjdą. I tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się w niedzielę. Widzimy się w niedzielę na filmie z Pałacu Szena, z kopania.